Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta na czytaniu energii miesiąca lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? O, przepiękna karta Dagaz, czyli przebudzenie. To jest pozytywne ujrzenie w przyszłość, to jest pozytywne zakończenie swoich problemów, znalezienie sposobu na rozwiązania ty-, na rozwiązanie tych problemów. To jest transformacja, spełnianie marzeń, taka energia, która mówi o tym, że teraz tak naprawdę możesz manifestować to, co chcesz. Teraz świeci nad Tobą Twoja szczęśliwa gwiazda. Przepiękna energia w energii ogólnej. Na co zwrócić uwagę? Na nowe początki, nowe możliwości, na takie szanse, na wybór, na pieniądze być może też zwróćcie uwagę tutaj, żeby może za dużo nie wydawać, może warto jest też coś zainwestować. Ogólnie Fehu to jest dobrobyt, tak? Dobrobyt materialny, dobrobyt emocjonalny, duchowy, na każdej płaszczyźnie. Na tej pozycji na co zwrócić uwagę? Ja bym powiedziała, nie przegapcie jakiejś życiowej szansy, tak? Bo Fehu to jest, są nowe możliwości, to jest wachlarz wyborów i od Was będzie zależało, czy Wy po te nowe sięgniecie. Zwróćcie też uwagę na to, aby zabezpieczyć swój majątek, aby zadbać o to, co już posiadasz. To może być Twoje zdrowie, to może być, są, to mogą być Twoje pieniądze, może być Twój związek, tak? Wszystko potrzeba pracy, potrzebuje pracy. To nie jest tak, że jeżeli coś osiągniemy, to możemy spocząć na laurach. Oczywiście odpoczynek jest potrzebny, ale pamiętajcie, że no, jeżeli nie pracujemy nadal nad tym, no to wtedy to wszystko zanika. To tak fajnie widać na przykładzie mięśni. Jeżeli osiągniemy, zbudujemy sobie masę mięśniową, a przestaniemy ćwiczyć, to po pewnym czasie, po kilku, kilkunastu dniach po prostu te mięśnie nam spadną, więc tutaj pracuj nad tym, co już osiągnąłeś. Pierwsza połowa miesiąca. Pierwsza połowa miesiąca pokazuje się w czasie takich podróży. Możecie tutaj właśnie gdzieś wyjeżdżać, dużo jeździć. To są też plany, to są podpisywane jakieś umowy. Jeżeli pl-, planujecie coś sprzedać, to jak najbardziej to do skutku dojdzie, czyli realizacja kupna sprzedaży czegoś, czy pojazdu ruchomego, czy mieszkania, czy czegokolwiek innego, jakiś na przykład, no nie wiem, czegokolwiek innego, tak? Rajdo to ogólnie dużo będzie się działo. Tutaj możecie mieć taki troszkę mętlik w głowie, bo za dużo, za dużo czynników zewnętrznych będzie oddziaływało na Wasze życie. To jest taki roller coaster, raz będzie dobrze, raz będzie troszeczkę, e, może trudniej. Duże zmiany do Was przychodzą i sporo podróży. Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca przynosi Wam energię runy Pertro, czyli jakby Losu. Tu są jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności. Możecie, mm, możecie mieć szansę, okazję, więc na co zwrócić uwagę? Wykorzystuj tą okazję, która do Ciebie przyjdzie, zwłaszcza w drugiej połowie miesiąca lipca, bo tutaj coś fajnego może być, ale jeżeli jest duża szansa na to, że Ty to przegapisz, tak? Więc bądź otwarty, yy, jakby i zauważaj to, co będzie się działo. Pertro też Ciebie przestrzega przed tym, żebyś był sprawiedliwy w swoich ocenach, żebyś nie oceniał innych osób, ponieważ wtedy sam będziesz jakby oceniony, żebyś również był prawy, prawa w podejmowaniu decyzji, bo tutaj bardzo szybko właśnie z, będziesz jakby ponosił konsekwencje swoich wyborów i wypowiedzianych słów. Praca, finanse. Dobra współpraca w pracy, finansowo myślę, że też powinno być dobrze. Dobry kolektywizm tutaj, jakaś, jeżeli pracujecie gdzieś w grupie osób, to będziecie dobrze się dogadywać, możliwe jakieś wspólne projekty. Także jeśli chodzi o finanse, to jest naprawdę ładnie. Związki, single. Jeśli chodzi o związki i single, to tak, zarówno tu i tu pokazuje się taka energia bardzo namiętności, flirtów, cielesności, troszkę porywczości może być. Mogą być jakieś troszkę kłótnie albo na przykład chronienie swojej racji i poprzez atak, tak? Bo runa Turisas, ona mówi o takiej, może mówić o zaborczości, może mówić o Może mówić też o zdradach, tak? Bo takiej po prostu porywczości serca, więc ja myślę, że tutaj jakby zwróćcie na to uwagę, jeżeli intuicja Wam podpowiada, że Wasz partner jest wobec Was nieszczery, to jakby przyjrzyjcie mu się bardziej. Natomiast e, jeśli chodzi o taki aspekt właśnie cielesny, to tu jak najbardziej to będzie mocno zarysowane w lipcu. No, single też ma, mogą właśnie spotkać na swojej drodze osobę do raczej powiedziałabym flirtu, do takich spotkań cielesnych, tak to nazwę. I może to być osoba troszkę porywcza, osoba, która nie przebiera w słowach, osoba, która potrafi zranić, tak? Um, osoba bardzo prostolinijna i taka bardzo, po prostu to, co myśli, to mówi, nawet nie, nie zważając na to, czy to może kogoś obrazić, urazić. Jaka niespodzianka? No prowadzenie z góry, wsparcie sił wyższych, no to nie ma lepszej energii, jeżeli chodzi o energię ogólną, macie daga, spełnienie marzeń, gwiazda Wam świeci, tutaj pozytywne rozwiązanie problemów, ujrzycie możliwość na, na jakby rozwiązanie tych problemów, będziecie z taką nadzieją patrzyli w przyszłość. I tutaj jaka niespodzianka przychodzi? No to, że jest w Was ta siła do tego, aby to wszystko zrealizować, macie dobre połączenie z górą, macie dobre połączenie z samym sobą, dobra intuicja w podejmowaniu wyborów. Jaka rada?
Być może na coś będzie trzeba poczekać, uzbroić się w cierpliwość, wykazać się dojrzałością i wykorzystać bagaż wcześniejszych doświadczeń, tak? Żeby nie powielać błędnych decyzji, tak? Tutaj właśnie Ingwaz o tym mówi. Nagromadziłeś wiedzę z poprzedniego czasu, nagromadziłeś pewne doświadczenia i teraz, kiedy masz podjąć decyzję, to jakby ucz się na tych błędach, które wcześniej popełniłeś, żebyś znowu ich nie powielał. Ingwaz mówi, jeżeli coś jest dla Ciebie na ten moment nieosiągalne, to poczekaj, bo być może za jakiś czas będzie bardziej dla Ciebie korzystne, tak? I tutaj właśnie daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz, wycisz emocje. Jeżeli potrzebujesz pobyć samemu, to zrób to, jakby przewartościuj swoje życie i tak um, po prostu odpocznij, tak? Ta runa Ciebie namawia do odpoczynku. Co tutaj jeszcze chce być dopowiedziane? No, jakieś tutaj właśnie honory wobec Was będą czynione. Piękna energia, transformacja, czyli możecie mieć jakieś uznanie w czyichś oczach, możecie czymś zabłysnąć. Um, ogólnie transformacja w Was przechodzi. W Waszym życiu jakieś zmiany będą miały miejsce, duże zmiany będą miały miejsce, tak mam właśnie wrażenie. Duża kreacja, manifestacja swoich marzeń, także tutaj bądźcie w pozytywnej energii, otaczajcie się pozytywnymi ludźmi, otaczajcie się pięknem, to co wszystko, co podnosi Wasze wibracje, to co sprawia Wam przyjemność, tym się otaczajcie, bo macie dużą siłę manifestacji, czyli to, co zasilacie energią swoją, to będzie się manifestowało w Waszym życiu. No i macie tutaj taką właśnie ochronę. Z jednej strony właśnie się jakby troszkę um, chowacie w głąb siebie, ale ktoś jest, kto nad Wami czuwa. Nawet tutaj o tym właśnie mówi runa Algis. To są takie anioły w ludzkiej postaci, to są też przewodnicy duchowi i, i tak dalej. Ale no, to też jest jakby w Was taka siła do tego, aby ochronić siebie, aby dać sobie ten czas na przemyślenia i na podejmowanie słusznych decyzji. O, bardzo dobre połączenie z innymi ludźmi. Tutaj macie pokazane, że ktoś Ciebie lubi. Mogą być jakieś romantyczne spotkania, flirty, randkowania. Znowu mamy randkowania, czyli single. Myślę, że jak najbardziej możecie mieć ten aktywny, towarzyski czas w lipcu. No i jest obfitość, czyli moi drodzy, przepiękna energia, jeśli chodzi o Wasz miesiąc w lipcu. Macie obfitość, manifestujecie wszystko to, o czym myślicie, więc tutaj zwróćcie szczególną uwagę, bo jest silna kreacja na tym, żeby manifestować te pozytywne rzeczy. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę Wam, aby te wszystkie dobre rzeczy Wam się spełniły w lipcu. Do usłyszenia, pa!